Siemanko, witam na kanale PokeFamilia, z tej strony Kamil. Współtworzę ten kanał ze swoim bratem. Na pierwszy odcinek przygotowaliśmy dla Was coś specjalnego. A jak zostaniecie z nami do końca, to mamy dla Was niespodziankę. Jak to się mówi, przechodzimy do mięsa. Mamy dla Was tak. Pierwszy box Pokecenter Tohoku. Tohoku ogólnie to jest region w Japonii, ale ogólnie samo Pokecenter znajduje się w Taipei, w mieście w tym regionie. Powiem Wam szczerze, tego boksa już otworzyłem poza kanałem, ale powiem Wam, obrazki robią robotę. Sami możecie zobaczyć. Same pudełko to już jest, powiem Wam szczerze, sztos. Dobra, teraz Wam pokażę, co tam mamy w środku. Tak. Tu mamy tak. Pudełko na karty. Widzicie, to samo, to samo zdjęcie, ten sam obrazek, co na pudełku. Do tego mamy, o, ale widzę, że one są przyklejone, to nie będę tego odklejał. Koszulki na karty. Widzicie? Też coś fajnego. Dobra, chowiemy to. I teraz creme de la creme. Sama karta. Powiem Wam, coś pięknego. Aż sam się dziwię, że te wszystkie boksy takim nie, od, nie odbiły się szerokim echem, tak jak na przykład Pikachu z McDonalda. Ale według mnie te Pikachu robią robotę. Dobra, to mamy Pikachu Tohoku. Dobra, chowiemy to od razu może do... Dobra, super. Chowiemy to.
Jakby w echu było słychać jakieś dźwięki, to to jest mój bulldog francuski, także przepraszam. Teraz bierzemy się za Pokémon Center Hiroshima. Tak wydaje mi się, w porównaniu do tamtego boksa Tohoku, yy, to ten nie jest taki dość fajny, dość kolorowy jak tamten. No ale zobaczymy, jak tam wygląda Pikachu w środku. Dobra, trzeba gdzieś znaleźć dobre miejsce, gdzie to można otworzyć. Dobra, zobaczymy, jak to wygląda. Dobra. No, powiem wam, to już lepiej, to już lepiej. O no. No powiem wam, robi robotę. Zaraz zobaczymy, co jest w środku. Dobra. Tu mamy koszulki na, na karty. E, tu mamy pudełko na karty. No i tu mamy najważniejsze, dostać się do Pikacza. O, poszło gładko. Dobra. No, powiem wam, piękne są te karty. Dobra. Otworzymy od razu go. Widzę, że te nożyczki nie bardzo tną, ale udało się. Oj. Dobra, mamy to. Jeszcze będę jakoś delikatnie. O.
Tak to wygląda. O, inaczej złapię. O, setering mógłby być lepszy. No ale trudno jest jak jest. Dobra. Idziemy do koszulki od razu. Super. Super. Tak to się prezentuje ta karta. No, odkładamy na bok. <clears throat> No. Pudełko na kartę wygląda tak. Dobra. Wkładamy. Oczywiście koszulki przyklejone, ale tak to wygląda. No, coś, coś się to nam nie chce. O, mamy to. Super. Dobra. Kładamy na bok. Teraz mamy Pokémon Center Fukuoka. Fukuoka to jest bodajże miasto na wyspie Kyushu. Taka ciekawostka, Kyushu to też jest szlachetna odmiana jałowca, ale nie będziemy mówić o jałowcach. Otwieramy. Dobra.
Powiem wam, tu już grafika robi robotę. Coś pięknego, coś niesamowitego. Zobaczcie. Otwieramy. Zobaczcie. Otwieramy. Oj. Karta nam się bardziej schowała. O, najpierw pudełko wyjmę. Super. Popatrzcie. Wspaniałe są te karty. Dobrze, chowamy pudełko. Zamykamy boksa. Mhm. Popatrzcie jeszcze raz. Naprawdę super. Powiem wam, nie codziennie zdawają, nie zdarzają się takie boksy. Teraz jest boom na Mega Evolution. A powiem wam, to jest sto razy lepsze. Popatrzcie. Dobrze, teraz spróbujemy otworzyć tą kartę.
Oczywiście nożyczki. Tragedia z porażką. Ale udało się. Powiem wam coś pięknego, coś wspaniałego. Od razu lecą w koszulkę. Oho. Teraz koszulka nam się gdzieś straciła. Ale trudno, to koszulkę sobie wezmę poza odcinkiem. A teraz przechodzimy do końca. I teraz tak, niespodzianka, którą przygotowaliśmy, tak. Do wygrania macie ten zestawik Blackboard White Flare. Yy, I tak, żeby wygrać taki zestawik, wystarczy zasubs-, zasubskrybować, polajkować, udostępnić i w komentarzu napisać, jaki to jest Pokémon. Także życzę powodzenia. Konkurs będzie kończył się pierwszego listopada. Także do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, hej.